Witam w kuchni pełnej naparzanek. Już straciłem rachubę, w który raz spotykamy się w święta, w Boże Narodzenie. Niemniej każdy ten kolejny raz jest dla mnie równie przyjemny co poprzedni, albo nawet przyjemniejszy. Mam nadzieję, że również dla Was. <clears throat> Przyznam się, że miałem trochę inne plany na tegoroczny odcinek, takie dosyć ambitne. Miałem taki dosyć, powiedzmy, nietuzinkowy pomysł, ale wyszło jak zwykle. Choroba pokrzyżowała mi plany. Ostatnie 8 dni bodajże spędziłem w łóżku, <clears throat> z czego 4 z ciężką gorączką. Do tej pory mówię tak raczej słabo, także ten odcinek niestety no, musiałem zrezygnować z tego ambitnego pomysłu i po prostu nakręcić dla Was coś takiego, co mam nadzieję, że też będzie przyjemne, też Wam jakoś tam sprawi przyjemność, a mnie nie narazi na potem problemy z gardłem. Sięgnę tutaj po lekarstwo, wasze zdrowie. Dzisiaj leczę się 8-letnią Lagavulin Single Malt. Znakomita. <clears throat> Okej, odcinek świąteczny. O czym możemy porozmawiać sobie, skoro mamy święta? No cóż, święta, szczególnie pamiętam za dzieciaka, nie wiem jak to było u was, ale w Bożym Narodzeniu najfajniejsze to były <laughs> oczywiście prezenty. Więc pomyślałem sobie, że może dzisiaj poopowiadamy sobie trochę o prezentach. To znaczy to będą moje prezenty, które no okej, bycie dorosłym ma tą zaletę, że sami sobie kupujemy prezenty, więc sam sobie kupiłem prezenty, ale to mogą być też takie w jakimś stopniu prezenty dla was, ponieważ to są rzeczy, które będę chciał zaprezentować na antenie kuchni. Zacznę od czegoś takiego, no takiego dosyć zabawnego, powiedzmy w miarę skromnego. <clears throat> Kupiłem sobie taki zegar naścienny. Tutaj jest mechanizm. Zegar naścienny, który imituje aplikację Clock w Amiga OS-ie, w Workbenchu 1.2, 1.3, no w którymś z tych najstarszych. To jest taki gadżecik. Ja nawet nie wiem, czy będę ten zegar faktycznie uruchamiał, bo ja nie lubię odgłosu. Nie wiem, czy on nie jest głośny. Nie ma tutaj baterii. Ja nie lubię odgłosu tykania, bo mnie drażni.
Sio, więc być może nawet nie będę go uruchamiał, ale powieszę sobie na ścianie w gabinecie jako ozdoba i to jest taki gadżet, który kupiłem w sklepie internetowym Nila z kanału RMC The Cave, jednego z moich ulubionych, na pewno brytyjskich youtuberów. Taki gadżecik, są też te zegary z wizerunkiem innych systemów operacyjnych. Chyba też jest jakiś stary macOS, też nie wiem, czy nie ten atarowski, nie pamiętam, jak to się, TOS, czy jak to się nazywa, to dziadostwo atarowskie. Może nawet jakiś Windows w wczesnej wersji. No, dla mnie oczywiście największą atrakcją jest ten amigowy. Także prezent numer 1. Prezent numer 2, który mam tutaj w tym pudełeczku, nie będę go otwierał, bo siedzę na kanapie, w swetrze, nie mam tutaj żadnych tych opaski elektrostatycznej, także nie będę tego otwierał. W tym pudełeczku jest karta procesorowa do Amigi 500. Mam nadzieję lepsza od tego dziadostwa, które kupiłem w zeszłym roku, znaczy w tym mijającym roku, które, tak mi się wydaje, że to było w tym roku, już tyle się działo w tym roku, że niestety nie akurat na antenie kuchni, że trochę już straciłem rachubę, ale jakiś czas temu recenzowałem właśnie takie rozszerzenie pamięci z kontrolerem do Amigi 500. Byłem z tego niezadowolony, sprzedałem to urządzenie, znaczy wymontowałem z Amigi, się go pozbyłem i zamiast niego kupiłem coś, mam nadzieję, lepszego z firmy Individual Computers. Nie powiem, co to jest, to jest niespodzianka. Niebawem, myślę, że jakoś może już po nowym roku na antenie kuchni zobaczycie recenzję tego urządzenia. Ja się jeszcze nim póki co nie bawiłem, o, już zaczynam tracić głos, ale zamierzam jak najbardziej przetestować i oczywiście nakręcić o tym odcinek i podzielić się z wami wrażeniami. Także to jest taki prezent trochę wspólny dla mnie, ale też dla was, dla widzów. To w zasadzie też. Jeżeli was to... Nie będę specjalnie kręcił odcinka, o którym <laughs> wieszam to na ścianie, ale prawdopodobnie będziecie to w kolejnych odcinkach, może już w wielu kolejnych odcinkach gdzieś tam na ścianie gabinetu, może ten zegar będziecie widzieli. Tak postaram się go umieścić, żeby był w kadrze. Dobra, to teraz kolejny prezent. No ten jest trochę z innej beczki. <clears throat> No, oczywiście sentyment do czasów dzieciństwa to jest sentyment no, dla nas nie tylko, to znaczy dla nas przede wszystkim do komputerów i do gier, ale też powiedzmy sobie szczerze również do zabawek. No dla mnie absolutnie najfajniejszą i moją ulubioną zabawką było LEGO. No i to jest taki trochę prezent, którego nigdy nie dostałem. To jest To jest współczesny zestaw będący repliką zestawu takiego klasycznego Space z lat 80. Nie pamiętam oryginalnego numeru tego zestawu, ale zestaw, który w tamtych czasach, w latach 80. w Polsce był po pierwsze, podejrzewam, w ogóle niedostępny. Może sporadycznie się gdzieś tam pojawiał w Peweksach, ale pewnie cena była taka, że no mało, mało kogo było na coś takiego stać. To taki zestaw pewnie kosztował tyle, co nowa pralka albo telewizor, więc oczywiście na dzieciaki w Polsce na tego typu zestawy nie mogły za bardzo liczyć, chyba że miały bardzo zamożnych rodziców albo po prostu kogoś za granicą. Także no ja tego pierwotnego zestawu nie miałem, no ale teraz już jako stary zgret postanowiłem sobie <laughs> właśnie sprezentować taką zabawkę, której nigdy wcześniej nie miałem. Przy czym to jest jakby współczesna replika, jakby współczesny, replika to jest złe słowo, bo to brzmi, jakby to była podróbka. Nie, to jest oczywiście LEGO, to jest oryginalne LEGO, tylko że to jest jakby współczesna reimaginacja tego zestawu sprzed lat, z lat 80. I tracę głos znowu, przepraszam. Z użyciem nowych elementów, nowych technik łączenia, ale też ten zestaw jest większy. Mniej więcej o takie proporcje, jaka jest różnica pomiędzy dłońmi dziecka a dorosłego. Czyli projektantom tej nowej wersji chodziło o to, żeby ten nowy zestaw w rękach dorosłego jakby sprawiał takie same wrażenie, jak ten zestaw z lat 80. w rękach dziecka. Czyli jakby nasze ręce urosły razem z nami, no więc i to LEGO też urosło, jeżeli tak można powiedzieć. No i to jest właśnie <clears throat> taki zestaw. Raczej nie planowałem jakoś specjalnie bawić się nim na <laughs> antenie kuchni. Myślę, że to raczej nie jest coś, czym byście byli pewnie jakoś szczególnie zainteresowani. To jednak jest zbyt, zbyt dalekie odejście od takiego codziennego kontentu, który tutaj na tym kanale występuje, ale znowu, może gdzieś tam w tle, w którymś z odcinków już zbudowany właśnie ten model zobaczycie. O. No, także to są właśnie moje prezenty takie geekowo, retro, hobbystyczne, które sobie w tym roku na święta sprezentowałem sam.
Natomiast bardzo jestem ciekawy, czy wy sobie też podobne zakupy poczyniliście, albo może poprosiliście kogoś z rodziny, żonę, mamę, córkę, znaczy niekoniecznie kobiety, no, <laughs> równie dobrze, nie wiem, brata albo syna, albo ojca. Ale czy kogoś z rodziny może poprosiliście, aby wam też właśnie tego typu jakiś prezent przyszykował na święta? Jeżeli tak, to koniecznie się pochwalcie, co tam pod tą choinką znaleźliście, a może to była jakaś niespodzianka, która was mile zaskoczyła. Bardzo też jestem ciekawy tej niespodzianki, koniecznie się pochwalcie. No i co? No i no przepraszam, że ten odcinek jest taki wyjątkowo krótki, może jakoś nieszczególnie fascynujący, no ale no niestety siła wyższa. No po prostu choroba mnie dopadła i o. No ale mam nadzieję, że w przyszłym roku ten odcinek świąteczny może uda mi się zrealizować właśnie ten fajny plan, który miałem przygotowany na ten rok. A tymczasem chciałbym wam życzyć wesołych świąt, życzyć wam, aby ten kolejny rok był jeszcze fajniejszy od poprzedniego, aby wszystkie wasze marzenia się spełniły, abyście byli zdrowi, to jest bardzo ważne, naprawdę zdrowia dla was wszystkich i dla waszych rodzin. I mam nadzieję, że też podzielicie się ze mną <laughs> życzeniami zdrowia, bo się przyda i mi, i mojej rodzinie. No i co? No i tyle. I trzymajcie się ciepło, wesołych świąt. Może jakiś tam śnieg spadnie w górach może. Tutaj raczej nie ma szans. Dzięki wam za uwagę, dzięki za ten wspólnie spędzony rok i też postaram się, by w przyszłym roku może było więcej odcinków niż 4. Zobaczymy. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia już w nowym roku.